Dzień dobry Państwu, Robert Bernatowicz. Dzisiaj trochę nietypowo, nie jestem sam, obok mnie Maciej Gos, którego miałem przyjemność poznać.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, Maćku, że się zgodziłeś. Muszę Państwu jedną rzecz powiedzieć. Ja przez wiele, wiele lat, kiedy zajmuję się tymi rzeczami, które są no, powszechnie negowane, nie ukrywam, szukałem takiego sceptyka, z którym ja mogę rzeczywiście porozmawiać. Był z tym ogromny problem, bo przeważnie to są ludzie tacy, którzy demaskują bardzo tak. Nagle spotkałem właśnie Maćka i przyznam szczerze, nigdy się z takim sceptykiem nie spotkałem. Nigdy. To jest pierwszy <laughs> raz miałem rzeczywiście ścianę. I to taką ścianę człowieka, który na to patrzy, powiedzmy, racjonalnie i życzliwie. Maćku, mogę cię określić sceptykiem? Takim rzeczywiście...
W stosunku, znaczy bycie sceptykiem zakłada pewien punkt odniesienia. No więc jeżeli chcesz mnie nazwać sceptykiem, to w stosunku do czego?
Mhm. No właśnie, do czego?
No do, do matematyki, no nie, nie jestem sceptykiem, czy do...
Nie, nie, ale to, takie rzeczy, zobacz, bo tu jest to jedna rzecz, ty jesteś osobą, która ma do czynienia ze środowiskiem naukowym, jesteś logikiem, tak? Miałeś do czynienia z logiką.
No tak.
Jesteś też tiktokerem i youtuberem, ale, ale przede wszystkim jesteś osobą, która ma ogromną wiedzę i ogromną erudycję, co doceniam. Ja to doceniam i ja to, ja to, ja to od ciebie słyszę. Sceptyk, czy wierzysz, w co ty wierzysz w ogóle z tych rzeczy, którymi ja się zajmuję? Czy w ogóle coś dopuszczasz? U F O, reinkarnacja, istnienie wyższej świadomości, jasnowidzenie, telepatia. Czy to jest dla ciebie coś zupełnie odrzucasz, czy jest coś, co widzisz szansę na to, że może być prawdziwe?
No dobrze, teraz to zostało troszkę doprecyzowane. Istnienie wyższej świadomości jako pewnej struktury matematycznej, takiej platońskiej idei Platona, jak najbardziej dopuszczam, bo uważam matematykę za takie idee Platona, ale to według których zbudowany jest świat, świat fenomenów i struktury matematyczne, które realnie istnieją. Ale jeżeli chodzi o reinkarnację, telepatię U F O, no to tak, uważam to za zbiór nonsensu.
Zbiór nonsensów, tak?
Tak?
Dusza ludzka, jeszcze zanim przejdziemy do reinkarnacji, istnieje dusza czy nie? Czyli w momencie, kiedy my umieramy, czy coś wychodzi z nas?
No to więc tak. Z takim poglądem można było jakoś jeszcze jechać w czasach Kartezjusza, w epoce nowożytnej, bo tu zakładamy, że istnieje ciało, tak, mózg, ale oprócz tego istnieje pewna substancjalna dusza.
Tak.
Substancjalna, czyli będąca bytem samoistnym. No tak, o to ci chodzi.
Która napędza, napędza ten mechanizm.
To znaczy nie, nie substancja, tak, napędza, napędza i w momencie, kiedy ciało umiera, to ta dusza sobie gdzieś tam tak swobodnie idzie.
Tak. Tak jest.
No, no to od czasu Penfielda i Jacksona, wynalazców E E G i dokładnie fal mózgowych, czy po prostu prądów elektrycznych i dalej Aleksandra Uri, Sachsa, no już z czymś takim nie można, nie, nie można w żaden sposób się zgodzić. Przecież my teraz wiemy, że O konkretnym, konkretnym procesom biochemicznym, bo to są przepływy prądów elektrycznych i prądów jonowych w mózgu, można przyporządkować stany emocjonalne, intelektualne i dalej, że w momencie, w którym ustaną te procesy elektryczne, ustają absolutnie procesy emocjonalne, no intelektualne. Jeśli zacznę drażnić w określony sposób twój mózg, korę w określonych miejscach, zaczniesz się śmiać, widzieć określone obrazy, bo podejdź dalej.
Mhm.
Niedawno odczytano z superprecyzyjnego E E G nucenie sobie The Wall. Co to było? The, jakiegoś utworu z The Wall Pink Floyd. I w tej sytuacji nie możemy stwierdzić przecież, że proces chemiczny, biochemiczny jest myślą, bo on nie jest myślą czy stanem emocjonalnym. Ale myśl, stan emocjonalny nasze ja jest w jakiś sposób, jak to Roger Penrose nazywa, emergentny w stosunku do tego procesu. Koniec istnienia tych procesów na tym materialnym podłożu oznacza koniec istnienia jakiejkolwiek świadomości i procesu intelektualnego, emocjonalnego naszego ja. Nie ma żadnej substancjalnej duszy, która może opuścić ten mózg, nie wiem, wstąpić w inny. To,
A co zrobić z tymi relacjami, które ja zbieram od no, trzydziestu ponad lat?
to jest zgodne.
Tutaj przytoczę moją mamę, tak? Byliście panowie w domu u mnie tam w bazie Fundacji Nautilus. W tym dużym pomieszczeniu moja mama przechodziła szkarlatynę w wieku lat czternastu. W pewnym momencie widzia- zaczęła widzieć swoje ciało z góry, bardzo precyzyjnie. Widziała swoją mamę, która tam była zaniepokojona, wzywała lekarza, była w tym czasie nieprzytomna, wszystko obserwowała, unosząc się delikatnie nad swoim ciałem. Jak, co z tym zrobić?
Nie no, sorry, ale takie wizje są akurat znane i bardzo proste.
No tak, ale to dużo ludzi.
Najróżniejszego rodzaju zaburzenia padacz. Tak, bo padaczki są bardzo częste i wyładowania padaczkowe. Ja ci powiem, ja miałem padaczkę jako młody człowiek, miałem napady padaczkowe. Kiedyś na ulicy w Santiago de Chile widziałem poruszające się girlandy, girlandy światełek parujące i tak dalej, ale to był zwykły napad padaczkowy w okolicy skroniowej, tak zwany mały napad. Takich rzeczy jest mnóstwo, to mogą być wrażenia zapachów, wizji dziwnych, zniekształconych. Tu padaczka daje tak, tak bogatą fenomenologię różnego rodzaju wizji, iluzji. A zgodnie z tak zwaną brzytwą Ockhama i brzytwą Poppera, entia non sunt multiplicanda praeter necesse, czyli tłumaczymy fakty najprościej. Jeśli dziewięćdziesiąt procent, ale takich urojeń, wiem, wiem, tunele w momencie śmierci, jeśli takich urojeń są dziesiątki, setki i setki tysięcy opisano w zwykłych podręcznikach neuropsychologii i neuropsychiatrii, no to może tak to tłumaczmy w sposób najprostszy.
Osoba przeżywa śmierć kliniczno, kliniczną w szpitalu, też konkretny przypadek. Zaczyna widzieć, że może się przemieszczać, idzie z ciekawością, idzie na dach, przemieszcza się na dach, widzi na dachu czerwony kozaczek. Potem budzi się, prosi pana od ochrony, żeby poszedł z nią na dach, jest tam kozaczek. Jak byś to wytłumaczył?
Nijak, bo nie mam żadnego dowodu na to, że zdarzenie miało się w ten sposób, że ktoś kozaczka nie położył w międzyczasie. No, no przecież to, to, przecież to absurd zwykły jest. No.
No ale takich relacji jest więcej, że ludzie gdzieś się w tym ciele astralnym przenoszą i mówią o tym.
No tak. No ale, ale są relacje pastuszków z Lourdes, z Fatimy, którzy widzieli to nawet takie folie en deux i bardzo silna, folie en trois, en gros, taka bardzo silna sugestia wśród kilku osób. Natomiast mówię, wszelkiego rodzaju widzenia, iluzje, halucynacje są rzeczą niesłychanie częstą. Co więcej, one mogą być niesłychanie sugestywne, mogą odbijać, odwzorowywać przedmioty istniejące w najbliższym otoczeniu także. Czemu nie? No przecież ktoś je widzi i postrzega jako jakoś zniekształcone.
Maćku, kolejna sprawa.
Ale, ale zbiory wyładowań, które potem nam bardzo ładnie E E G pokazuje w tym czasie patologicznych wyładowań padaczkowych, jasno potwierdzają, co jest podstawą, bo to są wyładowania patologiczne, jakieś fale ostre.
Kolejna sprawa, czyli U F O, które też negujesz, prawda? Uważasz, że są to jakieś...
Nie neguję jego jarmarczną wersję. Nie neguję, nie neguję tego, że we wszechświecie może istnieć życie, bo to już zależy od naszych założeń ontologicznych i fizycznych.
Czyli?
Jeżeli tak jak ja uważam, że wydaje się, że zarówno życie, tak, czyli co? Możliwość po pierwsze pewnych struktur organicznych czy nieorganicznych, bo ja wcale nie wykluczam życia nieorganicznego, na przykład na jakichś krzemowodorach i krzemobiałkach.
Mhm.
To jest zdolność pewnych struktur do samozachowania. One reagują tak, żeby się samozachować. To wiesz, jak i do czego? Replikacji. No co to kuźwa jest wirus? To jest spiralka kwasu nukleinowego i otoczka. To jest życie czy nie życie, prawda? Takie coś wpuszczone do organizmu odrzuca tę otoczkę i się replikuje.
Maćku, my mówimy o rzeczy zupełnie innej. My mówimy o takim już zupełnie, no, rzeczywiście mocnym postawieniu sprawy. Na Ziemię przylatują obce cywilizacje. Nie jest to efekt łudy, złudy, jakieś nie są to drony amerykańskie.
Znaczy w tej chwili na pewno, w tej chwili na pewno, nie wiem, czy istnieją obce cywilizacje.
A dopuszczasz taką możliwość, że, że przylatują?
Znasz, za, za Fermim tak, teraz na pewno nie przylatują z prostego powodu. Już nic nie jest tak obekranowane, obsatelitowane, obpilnowane jak Ziemia. Każdy ruch, no mój Boże, G P S, wszystko nie mogłoby się wymknąć, chyba że byłyby niematerialne. A wy...
Momencik, a tutaj mam argument. osiemdziesiąty czwarty rok, trzynastego lipca. Inżynier Henryk Bronowicki, pilot doświadczalny, opisuje, kiedy lecąc T S jedenaście Iskrą, oblatywał tą iskrę, doleciał do kuli dwadzieścia pięć metrów średnicy.
Nie, no nie żartujmy, ale to powtarzam.
No ale nie było, ale to nie są urojenia, bo on to widział, widzieli to ludzie na obsługi lotniska, inni piloci, nie widzieli tego z radarów z Sandomierza.
Uroje... Nie, dobrze, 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 z punktu widzenia... Tak, dobrze, z punktu, z punktu widzenia nauki jakiekolwiek pojedyncze obserwacje tego typu, pojedyncze konotacje tego typu nie mają żadnego znaczenia i żadnej wartości. Jeśli by te, te cywilizacje istniały, to po pierwsze, musiałoby być ich dużo, tak przynajmniej twierdził Fermi. Po drugie, dążyłyby do jakiegoś kontaktu zapewne z nami, a nie do efektów wyłącznie jarmarcznych, mam wrażenie.
No ale Maćku, wyobrażasz sobie, że taki pan inżynier Bronowicki, poważny człowiek, mówiący językiem lotniczym, Po prostu tak sobie wymyślił, że to była jakaś jego halucynacja, tak?
Nie, no. Ale dlaczego nie? Ale dlaczego nie? Przecież tysiące, tak jak pastuszkowie, ale wyobrażam sobie, że pastuszkowie w Lourdes, Fatimie i tak dalej też sobie wymyślają, mają halucynacje, co więcej, są na tyle przekonywujący, że inni im wierzą, halucynują zbiorowo, nie widzę tu żadnego problemu.
No dlatego...
Myślę, że świadectwo pana inżyniera Bronowickiego to jednak bardzo mało.
Ja myślę, że w opisie bardzo bym prosił, żeby był link do tego relacji pana Bronowickiego, bo ludzie, którzy nas oglądają, powinni sobie to zobaczyć. Natomiast jeszcze jedną rzecz mam do ciebie, bardzo konkretną. Co mogłoby cię, drogi Maćku, przekonać do tego, że na przykład oni tu przylatują? Czy jest taka rzecz, którą ja mógłbym tutaj przynieść, położyć, to byś powiedział, cholera, no faktycznie, miałeś rację, Robert, przylatują. Czy jest coś takiego?
No proszę bardzo. No, no wydaje mi się, że regularny i powtarzany, a co najmniej jednorazowy kontakt intencjonalny. Jeżeli byłaby to jakaś cywilizacja obdarzona świadomością, tak, i rozumna, no to on myślę, że dążyłaby do kontaktu. Wszystko jedno, agresywnego czy nieagresywnego. No, intencjonalne działania to już nie są jakieś kule, błyski, poświaty, girlandy, no tylko po prostu wylądowaliby i próbowali się jakoś skontaktować. No jakieś...
Czyli co, mecz Realu Madryt z F C Barceloną, El Clasico, tak, w Madrycie, oni lądują, wychodzą.
Ale nie, coś, coś przylatuje, jest obserwowane przez nasłuch satelitarny, tak, ląduje, nic zdecydowaliśmy się nie zestrzelić, no i mamy jakiś kontakt z nimi. No po prostu, no i stwierdzamy, że to jest po, pie- po pierwsze stwierdzamy, że to jest obiekt pozaziemski, to nie tak trudno stwierdzić przez zwykłą analizę spektroskopową, przez zwykłą analizę spektroskopową pancerza takiego statku kosmicznego i tak dalej, no i jednak musieliby jakoś próbować się skontaktować.
Tak. No tak, ale... Maciek. A nagle jest tysiąc Maciejów Gosów i oni mówią, to jest hologram, to jest nowa technologia, to jest bzdura, tutaj nie ma żadnych dowodów i co? I ten dowód jest niczym, bo to po prostu wszystko było inscenizacją. Maćku, nie ma takiego dowodu, którego można położyć i przekonasz sceptyka.
Ale, oczywi- ale, ale oczywiście, że jest. Ale oczywiście, że jest. Przecież prowadzony jest program SETI, tak? Od lat sześćdziesiątych. My wysyłamy sygnały, w których przekazujemy informacje o Układzie Słonecznym, Ziemi i wysyłamy je w języku matematyki. Jeśli jakakolwiek cywilizacja byłaby obdarzona rozumem, no to będzie się posługiwać językiem matematyki, bo tak się składa, że w języku matematyki świat jest napisany. Więc możemy się nie dogadać w języku naturalnym. Sygnały, sygnał, upo, matematyka to są uporządkowane, to uporządkowane sygnały do nas dotrą i będziemy w stanie je jakoś rozszyfrować i to tyle.
Czyli jakieś, nie wiem,
Na razie jakoś wszechświat milczy.
czyli co, na przykład takie oficjalne stanowisko SETI by cię prze- przekonało, a to, co mówi...
Przecież ten nasłuch jest prowadzony. Ale nie oficjalne stanowisko SETI. SETI, do, SETI dostarczyłoby czego? Ale, ale trafiłeś się. SETI dostarczyłoby pewnego zbioru danych empirycznych. Te dane empiryczne zostałyby obrobione przez matematyków, fizyków, astronomów, ale też we współpracy z jakąś ostrą metodologią, czyli z logikami, prawda? I wtedy dopiero możemy coś stwierdzić. I badamy dalej, czy to się powtarza, czy wykazuje to jakąś regularną. Tak. Takie stanowisko by mnie przekonywało. Stanowisko pana nie wiem, Bronowickiego, Pipsztyckiego czy Józefa Kalasantego z Bronowic, który coś zobaczył, mnie nie przekonuje, bo takich stanowisk ja mam ja dziesiątki i setki w różnego rodzaju psychiatrykach, czasem bardzo przekonujących, albo, uwaga, w hostiach, które spadają na ziemię i w pastuszkach, którym przecież przejawia się no codziennie, co kilka dni regularnie, Faustyny.
Ale to nie jest... Wiesz,
Przecież to jest ta sama kategoria zjawisk.
Maćku, czyli ja nie mogę ci, nie mam sensu kłaść jakichś zdjęć, filmów i tak dalej, ponieważ ty to odrzucasz jako...
Ale nie, nie odrzucam. Istnie, iluzje, iluzje, haluc, nie, iluzje, halucynacje, przekonania, a też, a też ca, cała masa tego, to myślę, że są najzwyczajniejsze po prostu, no, jak, jak to powiedzieć, no, no oszustwa, no oszustwo nie będzie tego wyłudzenie, to tylko zwyczajne mistyfikacje.
No bo to są zdjęcia i filmy świadczące o tym, że tu są pojazdy
Przecież to jest droga przez, przez ludzi, przez ludzi, nie przez zielonych ludzików, tylko przez ludzi, którzy chcą mieć popularność, pieniądze.
robione przez kogo? Przez tych ludzi?
Czasem jest to myślę trudne do odróżnienia. Ktoś może być na tyle ostrym i zawziętym, ludzie czasem wierzą w rzeczy, które wymyślają ci nawet zupełnie niedorzeczne.
Zdradzę ci, Maćku, że jest, je,
Powiem ci, że ludzie czasem wierzą w kompletne absurdy o sobie i o innych, o których wiedzą, że są absurdem.
jest duża grupa ludzi, która twierdzi, że ja robię też te mistyfikacje, że ja jestem oszustem, a ja nie jestem oszustem, a sam też U F O widziałem, widziałem start czerwonej kuli z pola na przykład.
No i tak się na to śmieszne.
I jak ja ci to mówię, to co ty wtedy mówisz?
Nie, no dobrze. No ja te, że ja widziałem takie świetlne girlandy w Santiago, że kiedy miałem w młodości problem z padaczką, czułem bardzo silny zapach chloru w miejscu, w którym chloru na pewno nie było i że te girlandy tak. Ktoś te girlandy mógłby wytłumaczyć jako jakiś obcych. No dlaczego nie właściwie? No a gdybym żył na przykład, nie wiem, w Andach, na Atakamie, czy gdzieś tam, zobaczymy jakąś, czy teraz jak będę w tej Ameryce Środkowej, zobaczymy jaką na przykład piękną, widzisz, bo jeżeli zobaczysz piękną czerwoną kulę nad dżunglą, no to jest takie zjawisko jak Fata Morgana. Odbijanie światła w określony sposób, no nie wiem, tak byś to, prawda, no, no tak bym to wytłumaczył, no nie widzę. I cieszyłbym się, że widziałem taki cud natury, po prostu.
Cieszę się bardzo, że mam <laughs> dzisiaj naprawdę przyjemność z tobą rozmawiać. Państwo widzicie, rzeczywiście ja z takim sceptykiem jeszcze się nie spotkałem, ale na koniec, Maćku, mam takie...
To chyba żarty jakieś, no, no nie wiem, że że z kimkolwiek, nie wiem, z Instytutu Fizyki, z większością z Instytutu Filozofii w Warszawie, no przypuszczam, przypuszczam, że powiedziałbym dokładnie to samo.
Nie, mówię serio, ja się nie spotkałem.
Cechą nauki w ogóle jest regularność, cechą dowodów, rozumiem. Regularność, powtarzalność w danych warunkach, możliwość powtórzeń danego eksperymentu i nigdy, nigdy jednowypadkowość.
Wszystko to
Kiedy, ja powiem tak, bo jak takie sytuacje mam ten egzamin doktorski z neuropsychologii, że nawet kiedy badamy i stwierdzamy psychozę, schizofrenię, czy z drugiej strony chorobę już neurologiczną, czyli padaczkę, to nigdy nie wystarczy na przykład jeden na przykład psychozy, nawet dwa napady. Zawsze potrzeba ich kilka, żeby zdiagnozować.
trzynastego lipca osiemdziesiątego czwartego roku na lotnisku w Mielcu oprócz Henryka Bronowickiego był cały zestaw ludzi Piloci, obsługa lotniska, wszyscy to widzieli, wszyscy byli tego świadkami.
Jesus Christ, ale ja nie wykluczam jakiejś formy Fata Morgany, jakiejś formy bardzo specyficznego ułożenia chmur, warstw powietrza, które jest, prawda? No przecież to jest bardzo prawdopodobne. Ale co jest do, do, do Dobrze, ale brzytwa Ockhama czy brzytwa Poppera, co nam nakaże założyć? Że zaszło coś takiego? Czy, czy rzeczywiście wylądowali obcy? I nasłuch satelitarny, nie wiem, czy wtedy istniał, ale przecież były na pewno radary różnego rodzaju, niczego nie zauważył, było wystarczająco.
Nie zauważyli niczego.
Aha.
On pytał, pytał rada, Centrum Radar, Radarowe w Sandomierzu, czy wy widzicie obiekt, który leci przede mną sto metrów.
No, no to tym bardziej, tym bardziej, tym bardziej należy zauważyć, że to iluzja spowodowana albo właśnie takim zjawiskiem jak folie onde, albo co bardziej prawdopodobne określonym odbijaniem się po prostu promieni słonecznych.
Oni go nie widzieli. Ale z niego leciał, zanim leciał, siedział, siedział, słuchaj, Henryk Lubera, czyli drugi pilot, który notował, bo to był pilot.
Ale no dobrze, ale Fata Morganę widzi, ale Fata Morgany na przykład na pustyni widzi N różnych osób i widzą to samo, no bo tak, tak się świat odbija.
Ale oni widzieli kulę dwudziestopięciometrową, która się kręciła wokół swojej...
No i co? No ale dlaczego ona nie może być rodzajem Fata Morgany? Znaczy to nie jest bardziej prawdopodobne niż to, to przez obcych?
Za to cię uwielbiam, <laughs> naprawdę za to cię uwielbiam.
Bardziej prawdopodobne po prostu przy założeniu jakiejkolwiek metodologii myślenia.
Dobrze, Maćku drogi, na koniec mam dla, takie dla ciebie pytanie jeszcze jedno, bo jedziecie do Ameryki Południowej.
No.
Zazdroszczę, tak.
Środkowej, no i, no ale tak, ale mamy się przedostać do południowej przez dżunglę dalej.
Trzymam kciuki, cudowna wyprawa, zazdroszczę. Czasem bym chciał pojechać, niestety nie mam w tej chwili takich możliwości, bo różne tutaj rzeczy mnie ciągną w Warszawie. Natomiast Maćku, co by się musiało stać, czy inaczej, czy gdybyście w trakcie tej podróży zobaczyli spodek, który ląduje przed wami? Nie żadna Fata Morgana jakaś tutaj, widzisz to ty, widzi to Michał, tak? Tutaj producent, którego pozdrawiam zza kamery. Czy w tym momencie, gdybyś zobaczył taki spodek, wróciłbyś, zadzwoniłbyś do mnie i powiedział: Robert, U F O istnieje, widzieliśmy.
Ale dlaczego to ma być dowód na istnienie U F O do nędzy, a nie po prostu na ćwiczenie określonych wojsk? No, nie wiem, pomyślałbym, że widzę ćwiczenia jakichś rodzajów wojsk. Być może tajnych. Że, a, no, Jezu, dlaczego obiekt latający mam przyporządkować do U F O, skoro do nędzy my ludzie produkujemy dziesiątki i setki najróżnych, czasem bardzo wymyślnych obiektów latających. Kurwa, po, excuse, pomyślałbym, że mam do czynienia z jakimś rodzajem nowoczesnego drona. Czy, czy drona, no. Załogowego lub bezzałogowego urządzenia latającego. No to bym pomyślał.
A ja na koniec tej, tej rozmowy, jakże ciekawej dla Państwa także, powiem w ten sposób. Ja, Maćku, traktuję Ciebie jako wyzwanie. Dlatego, że ja wiem, że te zjawiska są prawdziwe i ja czekam na moment, kiedy ty do mnie zadzwonisz, wyślisz es em es, powiesz: Robert, miałeś rację.
Zjawiska nie ma... Proszę, proszę, przepraszam cię. Przepraszam cię, ale zjawiska nie mogą być prawdziwe. Prawdziwe mogą być tylko poglądy, myśli, zdania. Prawda to jest, to jest cecha pewnych Informacji, pewnych struktur, nie, pewnych struktur, pewnych struktur języka.
Dokumenty, dokumenty są prawdziwe czy nie? To, czym się zajął Pentagon, tak? Przecież oni mają konkretne relacje, konkretne potwierdzenia z centrum radarowego, na przykład na, na tym Nimitz, czyli na tym lotniskowcu, który...
No zajmują się wszelkiego rodzaju cieka- dziwnymi obserwacjami, ale przecież nie tłumaczą tego, że są to obce cywilizacje, tylko że to i to trzeba wyjaśnić, czy mamy takie i takie efekty wizualne.
No przecież to są rzeczy, które można by położyć tutaj obok tej muszli Nautilus.
Nic więcej nie twierdzą.
Ciężko jest, ale ja się nie poddam i ja czekam na ten S M S. Bardzo Ci, Maćku, dziękuję za rozmowę. Maciej Gos.
Dziękuję bardzo, <laughs> super.
<laughs> Tak, dziękuję Ci. I Robert Bernatowicz. Do zobaczenia Państwu.
Do zobaczenia.